Witam. Swego czasu kupując coś w sklepie internetowym z artykułami do golenia oczywiście, dostałem małą próbkę takiego oto yy, mydełka Areffa Soap, yy, marka ukraińska, yy, Kentucky Bourbon. Yy, mydło na bazie łoju zwierzęcego, whisky, bourbon, te sprawy. No i po, po prostu leżało, leżało to u mnie na półce. Troszeczkę wziąłem, yy, przełożyłem do tygielka. Mydło takiej konsystencji, nie za miękkiej, nie za twardej, taka półtwarda konsystencja. Przełożyłem do tygla i postanowiłem zobaczyć, jak mi się będzie tym mydłem goliło. W końcu przeleży pół wieku i będzie nieużywane. Mówię, w końcu trzeba zacząć i zobaczyć, co z tego wyjdzie. Mała próbka mydełka, bourbonowy, whiskaczowy zapach. Kentucky Bourbon, tak to mydło się nazywa. Nie za dużo go tam wziąłem do tego tygla. Pędzel syntetyk. Troszkę go tam rozrobiłem, żeby mieć na poranne dzisiejsze golenie. <clears throat> Do golenia wziąłem moją ulubioną maszynkę, którą golę się praktycznie codziennie na połówki zwykłych żyletek. Przełamałem na pół i włożyłem do środka żyletkę Persona Platinum. Maszynka nazywa się Prowe, wyprodukowana ze stali nierdzewnej, satynowana, waga sto trzy gram, przez polską firmę Stando. Po goleniu, po goleniu wezmę sobie sandałowca z wanilią, sztyrlinga. No i tym się dzisiaj ogolę. Zmoczę twarz. Golenie jak to codziennie rano. Teraz człowiek się zastanawia, czym tu się ogolić. Wtedy bierzesz swoją sprawdzoną, ulubioną maszynkę i się golisz. Mydło. Może trochę za mało tego mydła wziąłem do rozrobienia.
Ale myślę, że na jedno dzisiejsze golenie styknie. Zapach przyjemny, burbonowy. Jeszcze trochę można pokręcić. Pokręcimy, zakręcimy. Troszkę może za rzadka wyszła ta piana, ale starczy. Na bazie tallow, poślizg dobry. Nie będziemy zbytnio się rozczulać. Mydło Kentucky Bourbon chyba jest jakieś mniej popularne, ukraińskie. Nie ma się czym zachwycać. Mydło jak mydło spełnia swoje zadanie. Dobry poślizg.
Kentucky Bourbon. Tak to wygląda w przybliżeniu. Jeszcze trochę będzie do wyrobienia, do przegolenia. Sam zapach <clears throat> przyjemny. Pewnie trochę za dużo wody dolałem przy rozrabianiu. Stąd ta konsystencja bardziej taka rzadsza. Ale w niczym to oczywiście nie przeszkadza. Delikatny, burboniasty zapach. Dobry poślizg. Nawet nie wiem, czy to mydło gdzieś można kupić. Nie zagłębiałem się w szczegóły. Po prostu, jak wspomniałem, dostałem przy jakimś większym zakupie próbkę i postanowiłem wykorzystać, przegolić, ogolić się. Naprawdę właściwości, poślizg, wszystko ok. Dobrze się spisuje. Kentucky Bourbon, golenie Fajne, przyjemne. O maszynce już nic nie wspominając, Stando Prove, połówki standardowych żyletek, maszynka ładna, ładnie się prezentuje, wykończenie satynowe. W odczuciach łagodna, ale i skuteczna, dobrze goli. Myślę, że użytkownicy, którzy posiadają Prowę, również są zadowoleni. Zupełnie rdzewna. Maszynka na długie, długie lata, praktycznie całe życie. Żyletka Persona Platinum, jedna z najlepszych moim zdaniem obecnie yy, żyletki dostępne na naszym rynku. Łagodne, ostre, skutecznie golą. Co tu dużo mówić. Persony to w tej chwili debeściaki, jeśli chodzi o żyletki. Jedna z lepszych. Prowę. To oczywiście nie chodzi, żeby rozrabiając mydło uzyskać obfitą pianę jak u świętego Mikołaja. Tylko chodzi o to, żeby mydło zapewniło odpowiednie funkcje, jakie powinny być w czasie golenia. Najlepiej oczywiście, jeżeli jest na bazie łoju zwierzęcego.
Wtedy unikniemy niepotrzebnych niespodzianek, kontuzji, zacięć i podrażnień. Mydło Kentucky Bourbon spełnia swoją funkcję. Poślizg jest o tyle dobry, że wykonując drobne poprawki można to czynić bez dodawania dodatkowego mydła na twarz. I, i dlatego to czynię. Prawidłowo powinienem nałożyć jeszcze mydło, wykonując poprawki, wiadomo, żeby uniknąć podrażnień na skórze. Tutaj ten poślizg jest bardzo dobry. Maszynka łagodnie, skutecznie goli. Jest ok.
Dzisiaj zarost do zgolenia był niewielki, jednodniowy, ponieważ dzień wcześniej również się goliłem. Co prawda innym sprzętem, innym mydłem. Czy bym kupił to mydło? Nie, nie kupiłbym, bo w swojej kolekcji już mam, proszę Państwa, tyle mydeł, że najpierw muszę zużyć te, które posiadam, żeby niepotrzebnie nie przechowywać, nie kolekcjonować. Jeżeli bym nie posiadał wielu mydeł dobrych, które również mam na bazie talu, to mydełko na pewno bym szukał w necie, czy jest dostępne i jeżeli by było dostępne, to bym je zakupił. Bardzo dobre mydło, bardzo dobry poślizg, zapach bardzo fajny, przyjemny, whisky, bourbon, delikatny, nie, nie taki nachalny, na bazie łoju zwierzęcego. Także bardzo dobre właściwości posiada te mydło Kentucky Bourbon. Goliłem się nim pierwszy raz, gdyż jak widzieliście, jest to mała próbka całościowego mydła. Po goleniu zapikuję sobie wanilię sandalwood. Fajny, przyjemny, ciepło waniliowy zapach dla miłośników wanilii. Super dezynfekuje, <clears throat> ładnie napachnia. Super właściwości ma ta woda po goleniu. Wanilia sandalwood. I cóż, dzisiejsze golenie dobiegło końca. Jestem gładko ogolony, czego i Państwu życzę. Życząc oczywiście dużo dobrego, samych yy, udanych, gładziutkich goleń i czegoś chcieć więcej. Udanego, miłego dnia. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.